Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie króciutko. Chciałabym się z Wami podzielić bardzo prostym przepisem na przyrządzenie szparagi. Jest maj, także oficjalnie otwieram sezon na szparagi. <laughs> Słuchajcie, co musimy najpierw zrobić? Musimy odciąć te tutaj stwardniałe końcówki. Jak to zrobić? Bierzemy, słuchajcie, szparagę, zginamy ją i ona w tym miejscu sama się odłamuje, czyli tą twardą część musimy sobie odłożyć, ale nie wyrzucamy ją spokojnie. Zostawcie sobie ją na potem. Możecie zrobić dzisiaj z tych końcówek zupę krem albo jutro, według własnego uznania, słuchajcie. No i tak, słuchajcie, postępujemy z każdą szparagą. I co potem z nią robimy? Bierzemy sobie takie trzy szparagi, bierzemy kawałek mozzarelli, bierzemy sobie szyneczkę. To jest taka włoska szyneczka, dosyć słona. Już Wam pokażę, jak to tutaj przyrządzić. Kładziemy sobie na plasterku, dodajemy odrobinę szczypiorku i zawijamy. Wcześniej też przygotowałam sobie brytwankę wyłożoną papierem do pieczenia. I tak wszystkie układamy po kolei szparagi. Na brytwance mam już przygotowane szparagi, są położone na mozzarelli, zawinięte w szynkę, posypane szczypiorkiem. Możemy jeszcze na koniec odrobinę posolić i dodać pieprzu. I jeszcze na te końcówki, które nam tutaj wystają, możemy położyć po troszeczkę masełka. I słuchajcie, to jest wszystko. Piekarnik nagrzewamy do temperatury 170 stopni. Ja mam funkcję góra-dół i wrzucam je do piekarnika na 15 minut. I to wszystko gotowe. Życzę smacznego. Pa!